Mówią, że podtlenek azotu to nowy narkotyk. Coś słyszałeś o tym, w jaki sposób to działa? Podtlenek azotu może wydawać się niewinnym środkiem ze względu na ogólnodostępność i krótkie działanie, ale prowadzi do uzależnienia psychicznego oraz rozmaitych skutków ubocznych. Ogólnie podtlenek azotu to jest bezbarwny gaz o słodkawym zapachu oraz smaku. Jest on wykorzystywany w medycynie, na przykład w stomatologii albo w anestezjologii, jak i również w przemyśle spożywczym. Jako narkotyk jest on głównie stosowany na festiwalach, na imprezach masowych oraz w środowiskach klubowych. No i zazwyczaj jest on wdychany poprzez balony, do których wcześniej został ten gaz przetłoczony z naboju. Działanie psychoaktywne wykazuje on głównie poprzez receptory GABA, czyli na te same co działają benzodiazepiny oraz alkohol, a także na receptory NMDA, co skutkuje poczuciem euforii, odrealnienia, zniekształceniem percepcji czasu oraz przestrzeni. No i oprócz krótkotrwałych efektów ubocznych w postaci bólów głowy, nudności albo utraty przytomności, długotrwałe stosowanie tego gazu jako środka narkotyzującego może doprowadzić do nawet neuropatii albo uszkodzeń rdzenia kręgowego. Częsta zabawa tym środkiem może powodować także zaburzenia poznawcze, epizody psychotyczne, a także niedotlenienia mózgu. Pogody ducha.